Czy marzyliście o potwornych czołgach? No to mam dla Was dobrą wiadomość. Już od jutra będziecie mogli o nie walczyć. Cześć, witajcie, ja nazywam się oczywiście Hincul i dzisiaj mam dla Was informację na temat nowego eventu Monster Tanków. Co takiego Wargaming nam przygotował? Już zaraz do tego przejdziemy. I tak, od 19, czyli od jutra do 2 listopada będziemy mogli zdobyć pojazdy te z tych właśnie z tego eventu halloweenowego. Jakie to pojazdy? O dziwo, tutaj byłem trochę zdziwiony, dlatego że nie wszystkie pojazdy biorą udział w tym akurat ala maratonie, ala wyzwaniu. I pierwsza rzecz, oczywiście pojawi nam się specjalna misja, czy tam operacja, gdzie będziemy musieli wbijać doświadczenie i zaraz Wam również powiem, ile musicie zdobyć doświadczenia, tak abyście mogli sobie wybrać czołg. Czołg oczywiście, jeżeli wybierzecie, już więcej nie będziecie mogli ani jednego czołgu więcej zdobyć w tym evencie, akurat w tym roku. Dlatego tutaj musicie podjąć naprawdę odpowiednią decyzję i wybrać dobrze. Teraz jaka ilość jest potrzebna, abyśmy mogli wybrać sobie już pierwsze pojazdy? Pierwsze pojazdy będziemy mogli wybrać po zdobyciu 65 tysięcy doświadczenia. Jakie pojazdy? Jest to oczywiście nic innego jak Wilkołak T-71, później mamy Panterkę i chyba ja Panterkę wybiorę, dlatego że jej nie posiadam, a teraz dostała wzmocnienie do swoich uszkodzeń. Tak więc no, dla mnie pojazd naprawdę bardzo fajnie wygląda, a Pantery jeszcze nie posiadam. Wszystkie te pojazdy, które tutaj dalej są, już akurat posiadam i chyba tylko Pantera mnie interesuje. Dodatkowo jeszcze jest poziom 6 OIK Kaiju. Ten pojazd również będziecie mogli wybrać za 65 tysięcy doświadczenia, które zdobędziecie. Jeżeli te pojazdy Was nie interesują, jedziemy dalej. Operacja piąta, operacja szósta, siódma i operacja ósma. Tutaj musimy zgromadzić aż 165 tysięcy i do zdobycia, do wybrania możemy sobie wybrać jeden pojazd z tych tutaj trzech. Czyli tak, KW5, jest to czołg ciężki, chyba nie trzeba przedstawiać. Później mamy Lighta M4190. Kolejnym pojazdem jest również czołg lekki 7 poziomu, jest to Dragon Type 62. Jeżeli miałbym wybierać z tych pojazdów, to albo Lighta, albo KW5. Jeżeli te pojazdy Was nie będą interesowały, jedziemy dalej. Operacja dziewiąta, operacja 10 i operacja 11. Tutaj musimy zdobyć aż 275 tysięcy doświadczenia. I jakie pojazdy? Mamy tak, Bog Honora, czyli tego kartofla. Kolejny pojazd jest to niemiecki czołg średni 8 poziomu Panzer 58.
Następny pojazd jest to brytyjski czołg średni Inferno Chimera, ten z taką dużą alfą, z tymi rogami, również poziom 8. I ostatni pojazd brytyjski Bellerophon Centurion MK, poziom 8, również czołg średni i jest to oczywiście nic innego jak Centurion RAK 5.1. I chyba z tych wszystkich pojazdów tutaj, które wymieniłem, albo Chimera, albo właśnie Centurion. Te pojazdy naprawdę potrafią sporo odbić i ta wersja, ta halloweenowa, dużo im naprawdę daje, dlatego że i po pierwsze te rogi potrafią odbijać na Chimerze, jak i również Centurion jest dość twardym pojazdem. Tak więc no tutaj musicie zdobyć na te pojazdy 275 tysięcy doświadczenia. Jeżeli ktoś pojazd posiada albo wszystkie posiada i nie ma co wybrać, wybierzecie po prostu jakikolwiek pojazd grając, to wtedy po prostu za ten pojazd wybrany dostaniecie, oczywiście musicie go posiadać, dostaniecie rekompensatę w postaci srebra. Pojazd, tylko te, które tutaj wymieniłem, możecie wybrać jeden raz, tak więc musicie naprawdę się zastanowić i podjąć odpowiednią decyzję. Ja zdecydowanie wybierałbym z tej puli, czyli tej 11 operacji i tak jak powiedziałem, albo Chimera, albo właśnie Centuriona, ale chyba Centurion, no bo Chimera nie jest łatwym pojazdem, dlatego że ta alfa jest owszem wysoka, jeżeli chodzi o uszkodzenia, ale przeładowuje naprawdę dość długo i no, penetracji czasami tam brakuje, jeżeli nas oczywiście wylosuje na poziomy wyższe, dziewiątki, dziesiątki. Każdy zdobyty czołg potworny otrzyma premię razy 2 PD do dowódcy. Tak więc no, na tych pojazdach, grając od jutra do 2 listopada, będziecie mogli zdobywać doświadczenie razy 2 dla dowódcy. Jeżeli ktoś posiada załogantów, naprawdę na tym wydarzeniu możecie bardzo szybko wyekspić sobie załoganta. Ja akurat nie mam takiego problemu, dlatego że tych załogantów jeszcze mam bardzo dużo, którzy w ogóle nie są wykorzystani i praktycznie mnie to nie interesuje. Ale słuchajcie, oczywiście jest jeszcze event, który będzie ten halloweenowy od 26 chyba do 1. Będziemy mieli ten specjalny event i na tych pojazdach również będziecie mieli tą premię i oczywiście będzie odpowiednia mapa, gdzie będziemy mogli użyć mocy tych pojazdów. Ja pamiętam, chyba Fangula miała fajne moce, nie pamiętam jakie dokładnie były, ale Fangula była fajna. Tutaj akurat nie wiem, dlaczego Wargaming nie dał Fanguli, ani również nie dał tego meda niemieckiego, tego spychacza, również nam nie dali tutaj, nie wiem dlaczego. Dobra, tutaj mamy chyba już to wszystko omówione, tak więc przypominam, od jutra do 2 listopada będziecie mogli sobie zdobywać doświadczenie. To doświadczenie zdobyte będziecie mogli wymienić na pojazdy, tylko mówię, zastanówcie się po prostu, jaki pojazd chcecie sobie wybrać. Jest sporo czasu, mamy naprawdę sporo czasu, możemy tutaj zdobyć sporo doświadczenia i odpowiednio je wykorzystać, wybierając maszynę, która akurat będzie nas interesowała. Kolejna wiadomość jest taka, nie przegap tych potwornych ofert. I oczywiście tutaj Wargaming daje nam, jeżeli ktoś olewa event i nie będzie grał, daje nam taką możliwość, że po prostu będziecie mogli sobie nabyć pojazdy, te, które Was interesują. Jest tego naprawdę bardzo dużo, są paczki za 27 tysięcy golda, no chyba nikt nie będzie z Was wydawał tyle golda. Również mamy paczki za 14, za 11, za 9. Jeżeli kogoś to interesuje, pewnie w sklepie tym premium w grze będziecie mieli te paczki, gdzie po prostu będziecie mogli sobie nabyć, ale moim zdaniem nie ma sensu, dlatego że praktycznie każdego roku mamy ten event i każdego roku możemy zdobyć jeden z tych pojazdów. Dodatkowo, słuchajcie, również możemy kupić sobie pojazd osobno, bez tych pakietów. Tak więc tylko i wyłącznie zależy od Was, czy chcecie wydawać jakąkolwiek kasiurę na te pojazdy. Moim zdaniem nie ma sensu. Plus, słuchajcie, Wargaming daje nam oczywiście możliwość nabycia nowych dowódców, specjalnych dowódców. Jedyne 3300 golda, chyba z trzema perkami, plus do tego jest premia do szkolenia 30%, tak więc o wiele szybciej możecie wbijać perki na tych ala nowych dowódcach, czyli pan Czaszka, pan Frankenstein, Wilkołak, Karmila. Tak więc no jeżeli chcecie mieć Karmilę, 3300 golda <laughs> musicie wydać na Karmilę. Również będziecie mogli nabywać karty, z tych kart oczywiście będziecie mogli zdobywać pojazdy, jak i również załogantów. Pantera, jak i również Dread Dozer, czyli M48A2 Rampanzer, Fangula i The Creature nie są możliwe do zdobycia w tych kartach, tych kluczach, tak więc no, tych pojazdów po prostu z tych kart raczej nie możecie się spodziewać. Tych pojazdów nie będziecie mogli wylosować. A jacy załoganci mogą Wam wypaść? Ano tutaj macie cały piękny obraz. Czy nie chcielibyście mieć takiego na przykład takiego obcego jakiegoś mózgu, <laughs> czy jakąś taką na przykład czaszkę jako załoganta? Wiem, że tych załogantów wielu mamy, różnych frikowatych, ale słuchajcie, zawsze możecie coś sobie jeszcze dołożyć. Czołgi potworów nie mogą już dłużej czaić się w cieniu, by walczyć. Do 1 listopada gra w dowolnym czołgu Monster zapewni Ci dostęp do premii razy 2 PD dowódcy. Będziecie także mogli walczyć w przerażającym trybie przebudzenia każdego czołgu na mapie Martwe Miasto od 26 października do 1 listopada. Tak więc takie najważniejsze informacje chyba Wam powiedziałem. Wracając do operacji, która nam pojawi się już jutro, czyli wyzwanie łowców potworów. Słuchajcie, tutaj mówię, wybierzcie sobie pojazd, który Was naprawdę interesuje, żebyście po prostu później nie żałowali. Pierwsza Transza pojazdów, które możecie wybrać, musicie zdobyć 65 tysięcy, druga transza to jest 165 tysięcy i kolejna, ostatnia 275 tysięcy. Jest sporo czasu, słuchajcie, naprawdę warto pomęczyć się, jeżeli ktoś ma czas pograć i zdobyć ten pojazd, który Was po prostu interesuje. Od jutra do pierwszego, nie, tutaj akurat chyba to jest do 2 listopada, tak jest, do 2 listopada. I jeszcze oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, macie bonus do szkolenia załogi. Oczywiście, jeżeli ktoś musi akurat szkolić sobie nowych załogantów. Chyba tyle. Tyle chyba najważniejsze takie wiadomości Wam powiedziałem. Cóż, czekamy do jutra i zaczynamy nowy, kolejny event, gdzie będziemy mogli zdobyć kolejne pojazdy. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i niech RNG będzie z Wami. Do usłyszenia, hej!